Dzień dobry, witam serdecznie. Aż nie dowierzam, że naprawdę sięgnąłem po mikrofon i zacząłem do was przemawiać. Nagrywam tego Dawidologa w sumie z kilku powodów. No przede wszystkim jestem wam winien wyjaśnienia, co się stało, że zniknąłem na aż rok i jeden miesiąc, no i jeszcze kilka dni do tego. Niewątpliwie jest to szmat czasu, aczkolwiek z drugiej strony zleciało nie wiadomo jak szybko, prawda? Dopiero co nagrywałem 51. odcinek mojego programu trackmaniowego, że tak powiem. A tu już mamy końcówkę 2025 roku. Naprawdę nie wiem, kiedy to zleciało. A jednak minęło aż tyle. I co się stało, że przez ten czas nie nagrałem ani jednego filmu. No jest to pierwsza taka sytuacja od założenia mojego kanału, gdzie nie nagrywałem tak długo. Ale przyczyniło się ku temu kilka rzeczy. No, odpowiedź nie jest taka jednoznaczna, czemu nie nagrywam. Na pewno w dużym stopniu przyczyniła się ku temu moja praca, która no, zabrała sporo, sporo wolnego czasu. Przez co tego wolnego czasu niestety miałem mało, wręcz bardzo mało. Do tego doszły jeszcze obowiązki domowe i jeszcze inne sprawy, którymi musiałem się zajmować, przez co też tym bardziej tego wolnego czasu nie miałem za dużo. Po drugie, czy w zasadzie po trzecie, słabe, słabe warunki w domu, przez co tych okazji do nagrywania też za dużo nie mam. Kolejny powód to jest mój komputer, który no, ma już swoje lata. W zasadzie no, mogę powiedzieć, że ma już najlepsze lata za sobą. Niestety mam go od 2013 roku. Tak, czyli 12 ładnych lat. Sam też poniekąd zwątpiłem w siebie, że tak powiem. Chociaż może to jest troszeczkę za dużo powiedziane, bo jednak lubiłem nagrywać. Lubiłem to zajęcie i nawet przez cały ten okres, kiedy mnie na YouTubie nie było, to troszeczkę ta tęsknota za nagrywaniem się pojawiła. Tak mi się wydaje.
Co akurat nie znaczy, że jest to mój ostatni film na kanale, bo jednak chciałbym jeszcze troszeczkę jakby pobyć na tej YouTube'owej scenie, ale jest kilka spraw, o których chciałbym, żebyście wiedzieli, bo o kanale myślałem i to bardzo sporo, wam powiem szczerze. I doszedłem do pewnego wniosku, a może nawet kilku wniosków, którymi właśnie teraz się z wami podzielę. Jeżeli wchodziliście na moją stronkę, u mnie to się nazywa Kompendium Wiedzy o kanale, tam mam spisane wszystkie ukończone serie i tak dalej, i tak dalej. To na pewno zauważyliście, że usunąłem tam listę planowanych projektów. I bynajmniej nie bez powodu ta lista zniknęła, ponieważ zdecydowałem, że seria Zagrajmy w Twierdzę jest ostatnią serią, która na tym kanale się pojawiła. To znaczy, że już więcej serii się nie pojawi, przynajmniej na tym kanale, bo myślałem o założeniu nowego kanału. Tak, myślałem, żeby zacząć wszystko od nowa, oczywiście z całym doświadczeniem, jakie mam w nagrywaniu i tak dalej, ale żeby po prostu zamknąć wszystko to, co było dawniej i po prostu zacząć wszystko od zera, żeby wszystko zacząć budować na nowo, ale oczywiście z pewnymi zmianami, bo oczywiście nie twierdzę, że to będzie nowy kanał zupełnie taki sam, jaki jest teraz, bo to może być całkiem inny kanał, też poświęcony grom, jak coś, więc tutaj akurat dziedzina się nie zmieni. I teraz, co do tego nowego kanału, bo to też jest dosyć istotne, co na tym nowym kanale ewentualnie, jeżeli ten nowy kanał oczywiście powstanie, co na tym nowym kanale może powstać. Tak, i tutaj myślałem w sprawie tego, jak ten kanał mógłby wyglądać. Myślałem o dwóch ścieżkach, no, żeby tymi dwoma ścieżkami powędrować. I teraz tak, pierwsza ścieżka, o której myślałem, pierwszy kanał, pierwsza wersja ewentualnego nowego kanału wyglądałaby tak, że kanał ten poświęcony byłby tylko jednej grze, a w zasadzie jednej serii gier, czyli takiej serii gier, która jest najbliższa memu sercu. No, w moim przypadku akurat byłby to kanał poświęcony serii gier Trackmania, czyli ta seria, z którą jestem, no jakby nie patrzeć, najbardziej związany, co też zresztą widzicie na Dawidzie160pl kanale, że największa część filmów jest poświęcona Trackmanii. Pojawiły się serie Zagrajmy, na przykład Zagrajmy w Trackmania Original, Sunrise, Co tam jeszcze? Nations, no i wiele innych części. No, nawet jeszcze tam serie dodatkowe się pojawiły, takie jak Własna Trasa, bo kiedyś budowałem traski i wam je pokazywałem, czy też chociażby wyzwania widzów, też trackmaniowe, gdzie przechodzę wasze traski. Więc ten nowy kanał właśnie byłby o Trackmanii, pojawiłyby się tam serie gier, znaczy serie gier, co ja mówię, serie Zagrajmy, takie odświeżone. No i generalnie wszystko to, co z Trackmanią związane, czyli no nie wiem, może byłby powrót własnej trasy, może znowu coś tam bym pobudował, może wyzwania widzów, o bardziej, więcej tego. Może jakieś właśnie Zagrajmy z innych gier, których wam jeszcze nie pokazywałem, o na przykład nie nagrywałem jeszcze Trackmanii 2, Trackmanii Turbo, Trackmanii 2020, chociaż może to jest akurat no, już taka trochę inna Trackmania od reszty, ale no dalej Trackmania, jakby nie patrzeć. Więc to byłaby pierwsza ścieżka, a druga ścieżka to z kolei zbudowanie kanału podobnego do tego, co już na Dawidzie160pl jest, czyli byłby to kanał udoskonalony. Pojawiłoby się mniej więcej to, co już na Dawidzie160pl kanale jest, ale właśnie bardziej, no zdecydowanie bardziej profesjonalniej by było i znacznie no, wyższa jakość i tak dalej. Akurat co do tej drugiej ścieżki jestem na ten moment bardziej zdecydowany, ponieważ myślałem, czy to jest na pewno dobre rozwiązanie, żeby się ograniczyć tylko i wyłącznie do Trackmanii, bo jednak powiem wam szczerze, że jest poza Trackmanią też wiele, wiele innych gier, tak samo dobrych co Trackmania właśnie. I gdybym zdecydował się pójść pierwszą ścieżką, to jednocześnie zrezygnowałbym z masy innych gier. Dlatego właśnie, no póki co jestem przy drugiej ścieżce, żeby akurat nią pójść. Byłaby to po prostu, tak jak wam powiedziałem, udoskonalona wersja tego, co już na tym kanale można znaleźć. Aczkolwiek ja mówiłem o zmianach. I tak, zakładając oczywiście, że pójdę tą drugą ścieżką, to udoskonalony Dawid160pl otrzyma na pewno na 100%, na 200% nawet nową nazwę. I nawet już wiem, jak mój nowy kanał by się nazywał, ale wam nie powiem. Jest duża szansa, nawet bardzo duża, że mój awatar zostanie.
Czyli będzie dalej ten zielony kicuś. Najprawdopodobniej zostanie też mój komentarz, ponieważ jak sądzę, mój komentarz wam się podoba, więc częściowo jest to ukłon w waszą stronę, ale i też tak naprawdę nie chciałbym się pozbywać swojego komentarza, ponieważ moje filmy mogłyby być zdecydowanie nudniejsze, o wiele nudniejsze nawet. Więc no tym bardziej nie chcę wracać do początków mojego kanału, bo tam akurat mój głos jeszcze się nie pojawił, nie narodził się. <laughs> A i też wiem, że nawet jeżeli właśnie trafi się na przykład jakaś słabsza gra, to zawsze mogę zyskać swoim komentarzem, jakimś bardziej dowcipnym na przykład. Co się też nie zmieni, nie zmieni się to, że dalej kręciłbym w języku polskim, <laughs> mimo że niektórzy Polacy kręcą w języku angielskim. Znam takich twórców, ale ja wolę chyba być czysto polski. No nie zamierzam zmieniać się w jakiegoś Anglika, czy tam Amerykanina, cokolwiek, a wolę być po prostu swojski. Tym bardziej też, że no, nigdy nie byłem orłem z języków obcych. Więc no, nawet jeżeli na tym nie zyskam większej popularności, to no, wolę jednak po prostu trzymać dalej swój narodowy język, aniżeli właśnie dokonywać jakichś tam głębszych zmian tego typu. Natomiast co by się zmieniło? O, może do tego aspektu przejdę. Kiedyś myślałem nad tym, żeby zastosować nową metodę, jeszcze na tym moim obecnym kanale, żeby robić przechodzenia z gier w jednym filmie. Tak. Żeby przejść po prostu całą gierkę od początku do końca, wszystkie poziomy, wszystkie misje, cokolwiek w jednym materiale. Chciałem tak zrobić jeszcze na właśnie na Dawidzie160pl, bo na przykład myślałem nad tym, żeby zrobić serię Zagrajmy w Dino and Aliens, bo to akurat no dosyć krótka gra, taka na półtorej godziny. O, i byłaby to akurat chyba pierwszy film, który właśnie prezentowałby przejście gry w całości. Ale jednak tej metody nie zastosuję już na tym kanale, bo jak już powiedziałem wcześniej, no już nowych serii Zagrajmy nie będzie. Ten nowy sposób wypróbuję na moim nowym kanale. Nie trzeba będzie ani przeskakiwać po filmach, żeby znaleźć jakiś konkretny fragment gry, a po prostu wszystko będzie podane na tacy, że tak powiem. Myślę, że w ten sposób może być lepiej z wyświetleniami, bo też zauważyłem, że niektóre przejścia gier w jednym filmie właśnie zanotowały jakąś tam większą popularność, więc no, mam nadzieję, że w moim przypadku też to by się sprawdziło.
Więc to byłby taki eksperyment, można powiedzieć, na pewno, bo jeszcze tak nie robiłem na YouTubie. I nie twierdzę, że zrobiłbym tak przy każdej grze, bo niektóre gry są na tyle długie, że no, robienie z nich jednego filmu byłoby zbyt, zbyt wyczerpujące, ale przy każdych mniejszych tytułach myślę, że jak najbardziej. Takie jednoodcinkowe serie by się pojawiły. Pozostaje nam jeszcze na pewno kwestia tego, jakie gry bym w ogóle nagrywał. Jedno jest pewne, że na pewno nie będę nagrywał ze wszystkiego. To jest, powiedzmy, że mam już upatrzoną kategorię gier, w którą ja bym celował osobiście. I byłyby to gry z dzieciństwa albo te, które ja polubiłem albo nawet pokochałem za dzieciaka. Część z tych gier już znacie, bo kiedyś je nagrywałem na kanale, więc byłyby to odświeżone zupełnie serie, zupełnie odświeżone projekty. Szczególnie jeśli dana gra nie zawiera mojego komentarza, a były takie pozycje. Ale oprócz znanych gier pojawiłyby się też zupełnie nowe pozycje, których jeszcze nigdy nie kamerowałem, że tak powiem. Więc na pewno byłoby sporo nowości. Jakiś czas temu stworzyłem sobie nawet listę tytułów, jakie bym nakręcił na moim nowym koncie. Ja wam oczywiście tej listy nie pokażę. Ale mogę wam zdradzić, że póki co tych tytułów jest ponad setka, więc byłoby sporo, sporo zdecydowanie do pokazania. Duża część mojej tajemniczej listy to są tytuły krótkie, które można ograć do kilku godzin, do 5 godzin załóżmy. I takie gry na pewno królowałyby na moim kanale. Jednakże nie wszystkie, bo mam też wypisane pozycje zdecydowanie dłuższe niż kilka godzin i tutaj na pewno jednoodcinkowych serii bym nie zrobił. Więc najprawdopodobniej wróciłbym tutaj do odcinków. No i myślę, że póki co to będzie tyle, jeśli chodzi o moje plany na przyszłość, moje, że tak powiem, pomysły związane z YouTube'ową działalnością dotyczącą gier. A teraz jeszcze pomówmy o moim obecnym kanale, czyli co będzie tutaj się działo przez najbliższy czas. No, może nie przez najbliższy, ale po prostu ogólnie, co będzie dalej z tym kanałem, z Dawidem 160pl nieszczęsnym.
No, nie ukrywam, że pewne jakby możliwości już na dobre zamknąłem, bo już więcej serii Zagrajmy się nie pojawi. Natomiast nie mówię wcale, że to jest ostatni film, bo chciałbym poprowadzić dalej pewną serię, mianowicie są to wyzwania widzów. Tak, oczywiście w miarę możliwości, bo nie jest to cykl, który mogę prowadzić w nieskończoność, dużo tutaj zależy od was. Ale jedno jest pewne, że mogę jeszcze poprowadzić co najmniej jeden odcinek, bo tak się składa, że mam komplet teraz do najbliższego odcinka, więc mogę spokojnie jeszcze jeden odcinek nagrać. Mam nadzieję, że po moim najbliższym odcinku z wyzwań widzów nie będziemy się jeszcze rozstawać, dopóki ewentualnie nie założę nowego kanału. A właśnie, a kiedy ten nowy kanał by powstał? O, bo jeszcze mogę takie pytanie usłyszeć. A tutaj powiem wam szczerze, że niestety tego nie wiem, ponieważ nie wiem, kiedy ten nowy kanał by powstał. Na pewno nie wcześniej niż przed zakupem nowego komputera. Chciałbym na nowym kanale zagwarantować wyższą jakość, może też nawet zagości nowy mikrofon, zobaczymy. Ale na razie póki co musimy się uzbroić w cierpliwość, bo no to są na razie tylko plany, pomysły, więc no na razie nie mogę wam niczego obiecać, nawet nie wiem, czy w ogóle mój kanał powstanie, ale mam nadzieję, że powstanie, bo chciałbym jeszcze no, się jakoś zrealizować na tej YouTube'owej scenie. Jeszcze ostatniego słowa nie powiedziałem, także no zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Na razie możecie spodziewać się tylko wyzwań widzów, a co będzie dalej, to czas pokaże. Będę wam też na pewno dawać znać, jeżeli będę bliżej już stworzenia nowego konta. No a póki co dziękuję ślicznie za wysłuchanie mnie po tak długim czasie. Cieszę się, że dałem w końcu znać, co u mnie i co myślę o tym i owym. <laughs> No i cóż, do zobaczenia w przyszłych filmach.